Witam wszystkich z tej strony Kwiateku. Przepraszam, że filmów nie było, ale wynagrodzę to oglądaniem TikToków. I tak, spodziewajcie się cringe'u, siedem łapek w górę, <laughs> następny odcinek z TikToków. Yy, I oglądamy.
Gejami wszystko byłoby prostsze, nie?
Aha, czyli tutaj pani twierdzi, że jakbyśmy byli gejami, wszystko by było po- prostsze. No dobrze, co dalej?
Byłoby prostsze.
Bez kitu. Mógłbym być gejem.
Mógłbym być gejem.
Mhm.
Tak to widzisz, trzeba szukać jakichś dziewczyn.
Tak.
A i
<laughs> Aha, dobra.
Nie znajdziesz i tak.
Ja pierdzielę.
Znaczy ja też nie znajdę, po prostu.
Aha.
Ej, jakbyśmy byli gejami, wszystko byłoby prostsze, nie?
Aha, dobra, to jest od nowa.
Oj tak.
Czyli jak oceniam tego TikToka, takie pospolite dwa na dziesięć, dziękuję. E. Aha, tutaj jakaś reklama, to sorki.
Nie, on zwariował.
Czyli oczywiście to są TikTokerzy, czyli dawka cringe'u, mega cringe.
Michał, wyłaź, ja nie mogę. Dobra, jemu już mózg Wyłaź.
Ra.
Wyłaź!
No góra dół, co dalej?
Tam góra dół, wyłaź stąd. Michał! Michał, wyłaź!
Bóg na ciebie patrzy!
<laughs>
Jasnym płomieniem otula twoje serce!
Tak, on zwariował.
Mhm.
Daj mi rękę, Martulka!
<laughs>
Ja tonę!
Ale powiedzcie mi, czego innego można się spotyka yy, ten... Yy... No czego można się spodziewać po TikTokerach, no? To jest norma u nich, że góra dół, no to tyle powiem.
Ciąga! No kurde, chodź na to
Titanic, no co? Nie, on zwariował.
Aha, dobra.
Speaking Polish to my boyfriend.
E, ja nie powiem, dobra.
Minecraft mordo, tu kopiemy
Team X, co ja sądzę o Team X? Nie mam nic do nich, ale większość mnie denerwuje, tyle powiem. No, oglądajmy. A, jeśli chodzi o tamtego TikToka, to takie dwa i pół pospolite na dziesięć.
do bedrocka! Cała z diaksów jest podłoga w naszych domkach!
Saga House, dzwonię. Za kwitem, gonię. Znowu robię nowy beat. dziesięć baniek miesiąc, następny hit.
Każdy dzień w tym teamie to jest wielka przygoda.
Mhm.
Mamy TikTokowe
Jakby ktoś nie wiedział, to jest y, taka upośledzona wersja Lexi. <laughs>
trendy, to jest nasza metoda.
O, a on mnie najbardziej w tym teamie wkurza, bo jest taki irytujący. Nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzu, kto was najbardziej irytuje z teamu. Takie zadanie, nie? <laughs>
Fiskę dzwonię, mrożoną kawkę też zestawem biorę. Podjeżdżam Merol, ale nic z tego. Tu polo gang, dziś w klubie jest bang. Brum, brum.
Siema, tu Ewka. Łamałam serca i paliłam drzewka. Robiłam różne złe rzeczy jak dzieci z osiedla. Dziś jestem grzeczna, bo bańka już pękła.
Monia, zrobiłam burzę, mam to w naturze, Monia Liza w górze, po naszych nutach mam
O Boże. Przepraszam, że ja nic się nie odzywałem, ale jak ja na nich patrzę, to trochę słup mi to zabiera, tyle powiem.
ciary na skórze.
O nie, Monia, znów na moim iPhone'ie. O nie, o nie, nie odbiorę, muszę dziś robić swoje.
No, Leksiu.
Ej, ej.
No i Leksiu, pozytywny chłopak. Lecimy dalej, takie y, jeden i pół na dziesięć, dlatego tylko, że... Albo nie, w sumie... Albo dobra, niech wam będzie be, y, takie trzy na dziesięć, czemu? Bo lubię Shio nawet, dlatego, że bardzo lubię Kalucha, y, no i Leksiu, no spoko chłop.
Że wszystko się mieli, jest kolorowe, podruga
O nie, nie, ja tego chłopa kojarzę. Uważajcie teraz na kolana.
pizza wjeżdża na głowę.
No ten chłop mnie rozwala, to mnie aż szczyka mi coś, no. Weź mnie tego też naucz. No.
Że wszystko się mieli.
O, pa, pa, pa. Salto kiewon. Pa, kiedy dzieciaku Rocket League wejdzie za mocno. Lol.
Jeszcze raz powtórz, bo nie rozumiem.
Godzina dwudziesta druga. Wbija mój brat do pokoju. Budzi mnie i mówi.
Jesteś w pierwszej klasie podstawówki, tak?
Tak.
Masz dziewczynę?
Mhm.
Posłuchaj mnie.
Ale, ale, ale to ty mnie posłuchaj.
Uuu.
Ale nie, to ty mnie posłuchaj.
Nie, nie, ty mnie posłuchaj.
Posłuchaj.
Pytałeś się jej?
<laughs> No, posłuchaj mnie, bo tak nie było, że ja się pytałem.
Ale no. No to, to, to nie jest twoja dziewczyna.
Jest, bo patrz, ona we mnie się zakochała.
Uuu.
Aha, to ona w tobie się zakochała.
Uuu. Ej.
No
To powiem wam, że młody ma szansę na bodyguarda. To, to jest jak na Alfonsa w życiu być, kurde. O nie.
to jak ty się w niej nie zakochałeś, no to to nie jest twoja dziewczyna.
<laughs> Wybaczcie.
Jak zakochałeś? Powiedziałeś, że to ona się w tobie zakochała.
No ale...
A powiedziała, że cię kocha? Ta. A ty jej to powiedziałeś?
Uuu.
To przyprowadź ją do domu tu.
No się na pewno nie zgodzę. Czekaj, ile ja chodziłem do szkoły?
Nie wiem.
Dwa miesiące? Nie.
No to z dwa miesiące uznasz, że to już twoja dziewczyna jest?
Uuu.
Szybko. A całujecie się?
No, szybko młody.
Całujecie się?
Znaczy no, bywało się w różnych
No nie raz.
Gdzie?
sytuacjach, dobra, pomijmy to. E, gram z dziewczyną prank na Mar... Marlenie. Okej.
No cześć Nikolka. Siemanko. No jasne, że tęskniłem. To co gramy dzisiaj? No, nowy le...
Kuba, możesz mi pomóc?
Nie, nie, to na Netflixie coś ten, wiesz? E, nowy level? No to gratulacje.
Możesz pomóc swojej dziewczynie?
Okay. Mhm.
Nie, to taki serial.
Dziewczynie swojej? Jaki serial?
Ja bym pomógł.
Marlena, uspokój się, ja gram z koleżanką, przestań.
Szczerze.
No jestem, jestem. Wiesz co, nie mogę za bardzo teraz na kamerce rozmawiać, ale to potem, potem się dzwonimy.
Jakiej kamerce?
Ej! Halo, Nikola?
Nie ma, nie, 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 nie ma Nikoli. Nie ma Nikoli, jaka w ogóle Nikola?
To moja koleżanka, kojarzysz przecież tam ze szkoły.
Mieszka z Cyrylem, ze swoim czternastoletnim kuzynem, a nie z jakąś Nikolą, pewnie poznaną przez tą głupią grę.
Ale Cyryl, ale Cyryl nie mów jaką głupią grę.
Jak, jak Nikola wygląda?
Normalnie no.
A skąd wiesz, jak wygląda? Coś się gadali, gadaliście, tak? Jak na FaceTime pod, pod kamerką. Nie, nie ma.
Uuu.
Nie ma grania.
<laughs> Śmieszne. Aha. Dobra, typie, ja nie chcę cię oglądać. E, tutaj reklama to później.
Oh my fucking god.
<laughs> Jaki chłop!
So, how old are you?
fourteen.
Ja pierdzielę.
How do you delete a fucking picture from your camera?
Oh my.
Aha, okej.
Chcesz zobaczyć, jak wszystko wokół ciebie rośnie i maleje?
No dobra, dawaj, dawaj.
Obejrzyj tę hipnozę. Przez trzydzieści sekund patrz na środek tej animacji.
Chłopie. No patrzy się widzowie na to, wy też się na to patrzcie.
Kiedy się ona skończy, rozejrzyj się po swoim otoczeniu. To będzie zabawne uczucie obserwować, jak wszystko wokół ciebie rośnie i maleje jednocześnie. Pamiętaj, opisz swoje wrażenia w komentarzu. Teraz policz do dziesięciu.
Ej, ale faktycznie tak wszystko maleje i wie- większe się robi.
Jeden, dwa, trzy.
Ale faza, ludzie, dobra. O, mamy Minecrafta, czyli jedna z moich ulubionych gier, jak nie ulubiona. Mhm, T N T, to, to, to. Jakaś papuga? Kaktusy. Tutaj skrzynia po środku. Jaki, jaka pułapka, co jest, ej, serducho dla niego, dla chłopa. Serducho dla chłopa, tyle. Czyli typowy TikTok, yy, półtorej na dziesięć. Yy.
Ej ludzie, bo ogólnie jest sprawa.
No, myszka.
Moja mama zabiera mi telefon na noc i zróbcie ten film jak najbardziej popularny, piszcie jak najwięcej komentarzy, żeby przychodziły jej ciągle powiadomienia i żeby więcej mi już nie zabierała, więc
Smutne. Ej, dobra, piszcie do niego. <laughs> Ha, ha, ha. On przywalił i ile mu wyciągnie tam?
I'm feeling solid. Come round here, I feel like I could chin someone. I feel like I could, yeah, I'm gonna chin some lady. What's this?
<laughs> Biedna pani, przepraszam, że się śmiałem. Napra- naprawdę przepraszam, że się śmiałem. To było trochę śmieszne. Mhm.
Hello.
Jestem w twoim domu.
U.
Hello.
Dlaczego się rozłączyłeś?
Skoro jesteś w moim domu, to po prostu tutaj przyjdź, jak coś ode mnie chcesz.
<laughs> Chłopie, trzysta I Q.
Jestem w twojej szafie.
O, jesteś gejem! Spoko.
Co kurwa? Nie, nie jestem gejem, ja...
Nie, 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 nie. W porządku, mój kuzyn też jest gejem.
Nie jestem gejem, jestem dosłownie.
W twojej szafie.
Czekaj, serio? Kto mówi?
Chodź i dowiedz się.
Gdzie jesteś?
Jesteś kurwa głupi czy coś? Dopiero ci powiedziałem, że jestem w twojej szafie.
<laughs> Śmieszny jest ten TikTok, nie wiem jak was.
Z kim ty rozmawiasz? Eee, w sumie to nie wiem. Jakiś gość dzwonił z szafy. Z twojej szafy ktoś dzwonił. No. Z tej szafy. Ta. Ale uważaj, bo jest gejem. Mirek?
<laughs> Ja pierniczę. Dobry TikTok, polecam go.
Hello.
Jestem w twojej
No kij baseballowy, możesz nim dostać w łeb. Naura. A fo... Y, o nie, to są takie, no. Ja wam zaprezentuję, co to, kurde, zaprezentuję. Y, patrz, y, jesteś dziewczyną, nie? Pokazujesz dupę na TikToku, <laughs> masz milionowe wyświetlenia, pozdro sześćset. Minecraft, czyli moja ulubiona gra, tak jak wspominałem. No, chłopie, pozdro sześćset, zabiłeś. Faktycznie jesteś geniuszem, zabiłeś owce. Y, hit, no to jest hit. Hit. No, moim zdaniem hit. Fuj. Żygać, żygać. Żygać! Chociaż nie ma. Fajny teledysk, do tego był, tyle powiem. <laughs> O nie! Wiadomo, jakie TikToki były do tego nagrywane. Łysy człap. Nie znam szczerze. Nie wiem szczerze, więc się nie udzielam. <laughs> X D. Dobra, nieważne. O, six nine. Możecie napisać, czy lubicie six nine, ja go szczerze lubię. Członkowie, kurde. Chemia. Aha, W F. Geografia. W K, polski, niemiecki, B F, czemu? Biologia, multi, nie lubię jej szczerze.
Sytuacja taka, przyjeżdżają stary parę samochodów, coś tam wychodzą stary goście, na ciemno ubrani stary w czapeczkach, my jeszcze nie wiemy, o co chodzi stary.
O, mata, no.
Podchodzi typeczek trochę bliżej i nagle stary coś zabłysnęło, nie?
Mówimy, kurwa, tak, co jest grane? Gościu tam do nas mówi, czy możemy z właścicielem y, domu porozmawiać. Właścicielem, my tak, kto mówi, co jest grane, on tam kryminalna policja, my takie.
Ogólnie jakby ktoś...
Pobiegłem szybko,
O, a, sorry. Jakby ogólnie ktoś nie wiedział, to bardzo jestem fanem S B, więc oglądamy dalej.
stary, do domu. Wchodzę, szukam, stary, jakiejś starszyzny, wiesz, no bo ja taki wystraszony, stary, a dopiero co przed chwilą, wiesz, robiłem takie rzeczy, co nie powinienem rozmawiać z policjantem, jeżeli wiesz, o co mi chodzi, stary.
No to idź po białasa, chłopie. <laughs>
<laughs> Więc, stary, szybko tam pobiegłem i puszczam, stary, info, nie mówię, co jest grane. Sytuacja taka, przyjeżdżają, stary, parę samochodów.
No weź, yy, idź po białasa, on jest stary. <laughs> Tak B T W.
Dobra, dobra.
O.
Ej, nie no, kumam, propsujecie go, choć to straszny łak.
Ale go dzieciak pojechał.
Ale spoko, mało lat, też kiedyś miałem piętnaście lat. Ogólnie wiesz, ja tu zawsze trafiam w cel. Ale publiko, nie propsujcie go tylko za wiek.
Yy, średnie, ale dawaj, yy, ten dzieciak znowu.
Miałeś piętnaście lat, czuję, masz dwadzieścia, jak piętnaście się zachowujesz.
Dobre.
Dobra, i dali dogrywkę, jadę z pizdą. Wiesz dlaczego? Bo ty mi nie chciał być rasistą.
<laughs> Śpieszę trochę. Yy. Ma, mamy trzynaście minut filmu, myślę, że na tym możemy zakończyć. Oceniam dzisiejsze TikToki takie pięć i pół cebuli na dziesięć, takie solidne pięć i pół na dziesięć. Chcecie więcej TikToków? siedem łapek w górę. Kolejny film, więc zostawcie subka, yy, łapkę w górę i siema, pozdro.